Siemanko, z tej strony Trampek Tester. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam mój fotel gamingowy Flame Plus polskiej firmy ProGamer. Obecnie na rynku kosztuje około 300 zł. Funkcje, jakie posiada, to oczywiście podnoszenie dół góra oraz tilt. Myślę, że w tej cenie jest to idealny fotel, wykonany jest z ekoskóry i sztucznej siateczki, która bardzo dobrze przepuszcza powietrze. Dlatego więc cały czas mam komfort siedzenia, na nim nasze plecy się nie grzeją, a łokcie są wygodno oparte o podłokietniki. Montaż tego fotela jest wyjątkowo prosty. Mamy do wkręcenia tylko 8 śrubek, poza tym kółka tego fotela powlekane są silikonową warstwą, która zapobiega rysowaniu się podłogi podczas przesuwania się do biurka. Tilt jest oczywiście regulowany, dzięki temu możemy sobie wybrać ciężar, w jakim możemy się wychylić do tyłu. Szczerze polecam ten fotel wszystkim, którzy szukają czegoś w małym budżecie, a chcą zapewnioną wygodę. Mam około 1,175 m wzrostu, więc dla mnie jest idealny, lecz dla osób wyższych może już nie być tak wygodny. Mój egzemplarz jest w kolorze czerwonym. Są też do wyboru inne oczywiście konstrukcje, sprawia wrażenie mocnej, chociaż używam go tylko 2 miesiące. Myślę, że jeszcze troszeczkę posłuży. Dzięki za obejrzenie odcinka. Szczerze polecam ten fotel i zapraszam do łapkowania i komentowania. Jeżeli będzie się to cieszyło dużym zainteresowaniem, już w niedługim czasie wypuszczam nowy odcinek z moich akcesoriów gamerskich firmy Nates Genesis. Do fotela jest również darmowa podkładka pod myszkę. Zapraszam do śledzenia mojego kanału. Dzięki za zostawienie łapki i suba. Cześć!